Siema, gramy sobie w Minecrafta. Jak widzicie, gramy na Bedwarsach, gramy z moim znajomym Malią. Jesteśmy w niebieskim teamie, budujemy się na emeraldy. Napięcie rośnie, szare też się buduje na emeraldy. A nieważne.
Ej, pomocy, ja nie jestem słaby w PvP.
Ej, pomocy, ja nie jestem słaby w
Chodź.
<laughs> Ty jesteś słaby w PvP, przecież ty
PvP. Chodź tu.
Chodź, Ajta.
jesteś dobry w PvP.
Chodź, Ajta.
Czemu oni spadli na dół?
Czekaj, tylko zabiję szarego.
Czemu oni spadli na dół?
Fuck, on mnie zabije zaraz. Nie mam je.
Zabijaj ich, zabijaj ich, zabijaj.
Zabijaj ich, zabijaj ich, zabiję
Mam jednego emeralda.
Jezu, co się stało, co się stało?
flagi. Jezu, co się stało, co się stało?
Nie wiem, co się stało, ale jedno wiem na pewno. Mam emeralda.
Ej, oni mówią, że mam...
Ej, oni mówią, że mam...
<gasps> Gościu mi zabrał emeralda!
Jezu, szary ratuje sytuację.
Zabij go!
A ja mordu...
Ej, mam emeralda Wracaj tam.
Ej, mam emeralda i 3 diamenty. Wracaj tam, ale nie mam bloków, szybciej.
Wszystkie te, jakby co, wszystkie te i emerald i trzy diaksy były moje, ale spoko.
O shit, o shit.
Czekaj, pozbędę się
O shit.
Ła, mam
go.
Ła, mam
emeralda i
Pozbędę się go, weź szybko te itemy schowaj.
emeralda kilka diamentów.
Co dostałeś?
Schowałem.
Schowałem.
Dobra.
Dobra.
Zabawa w niebo.
Zabawa w niebo.
Lubisz się bawić w niebo?
Nie lubię.
Lubisz się bawić w niebo?
<laughs> Co to było?
Ej, oni się budują do góry.
Ej, oni się budują do góry.
No jak on mnie zabił?
Się budują w niebo.
Lubią się bawić.
Jak on mnie zabił do jasnej?
Oni lubią się bawić.
Jak on cię zrzuci?
Jak on cię zrzuci?
Zrzucaj ta.
Zrzucaj ta.
Zrzucaj ta się stąd. Ale was cof.
Ej, ziomek, ziomek, wiesz co, to tak nie działa.
Ej, ziomek, ziomek, wiesz co, to tak nie działa.
<laughs>
To tak nie działa, ziomek.
To tak nie działa, ziomek.
Weź idź może na emeraldy, bo zaraz wszystkie nam ludzi, bo zaraz nuby nam wszystkie zabiorą. Nie chcę żelazo. Nie wiem, po co je rzuciłeś?
Co ona twierdzi, no?
To ja się buduję w kosmos.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam
Spoko, spoko,
100% legi.
pomysł 100% legi.
ale nie obchodzi mnie twój pomysł. Ja się...
Działa, ten pomysł działa.
Działa, ten pomysł działa. Hej.
Co to było? Jakby budowanie się w kosmos czasem jest dobre, a czasem nie. Siema.
S, Z, Z,
S, Z, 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 Z.
Na szczęście ja zrobiłem ostatni cios i będzie kill dla mnie.
S, Z, Z.
Haha, dostałem killa.
Z, Z.
S, Z, Z.
<laughs>
Patrz, tutaj mamy przejście, mamy tutaj tajne przejście FBI.
Patrz, tutaj mamy przejście, mamy tutaj tajne przejście FBI.
I see FBI.
FBI, open up.
I see my FBI friends.
FBI, open up.
A co to jest za jakaś dziwna super duper wieża? Jak oni mają budowane? Zakładam, że drewno i wełna, dlatego ja od razu na nich lecę.
My też potrafimy robić super duper super wieże.
Luwina, wieśmak, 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 wieśmak. Ło!
Ja lubię się budować górą.
Ja lubię się budować górą.
Nie wiem, jak ja go zabiłem, ale mnie to nie ale obchodzi mnie tylko
Bo jestem wiewiórką.
Bo jestem wiewiórką.
to, że go zabiłem. <laughs> Uważaj, bo idzie do ciebie. Rzuć go!
Hopsa.
Hopsa.
Hopsasa, hopsasa. Baby shark, tu, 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 baby shark. Fuck.
Baby shark, du, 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 baby.
Baby shark, du, tu, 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 baby shark.
Dupa shark, tu, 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 tu.
Baby.
Baby.
Dziecko shark, tu, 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 tu. Dziecko shark, tu, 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 tu,
Ej, ale ja jestem
Ej,
tu, tu.
u nich w bazie już.
ale ja jestem u nich w bazie już.
Dziecko shark, tu, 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 tu. Dziecko shark. Mama shark, tu, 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 tu.
Dziecko, re, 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 re.
Dziecko, re, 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 re.
O nie, zrzucili mnie.
O nie,
Pomocy,
Dziecko
zrzucili mnie.
pomocy.
rekin, kin, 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 dziecko re, re, kin, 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 kin.
Pomocy, pomocy, potrzebne wsparcie, potrzebne wsparcie.
Dziecko re, re, kum, kum, re, re, kum, kum.
Prawie. Jest.
Dziecko re, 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 kum, kum, re, re,
Co oni odwalają?
Co oni odwalają?
kum, kum, benz.
Wy
Dziecko re, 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 kum, kum, re, re, kum, kum. Dziecko re, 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 kum, kum, re, re, kum, kum, benz.
Kum, kum.
Co ty, gościu, odpierdala?
Czy jesteś dzieckiem z ADHD?
Czy jesteś dzieckiem z ADHD?
Przez twe oczy, twe oczy zielone się rozwalę.
Jeśli tak, to klaszcz.
Mój mieczyk chce poznać twoich oczu cały
Się pytałem o
Dzisiaj wstałem o
czas.
zjadłem obiad.
A ja chcę rozwalić cię za te oczy i tylko chcę.
11 i przed chwilą zjadłem obiad.
Chcę rozwalić twoje brzydkie oczy, bo są zielone.
A, L,
I dosłownie są zielone, bo <laughs> oni są w zielonym teamie.
S, Z, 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 Z.
Jak ja go zabiłem?
S, Z.
A nie zabiłem go jednak.
Nijak.
<laughs> Jak dokładnie.
Nijak.
Jak nijak.
Jak nijak.
Aha, ktoś ma haksy podobno. Masz fajne haks.
Ej, ale właściwie ten haker TP przyznał się do haksów, bo on napisał haker TP.
Ej, ale właściwie ten haker TP przyznał się do haksów, bo on napisał haker TP.
Fast z TNT.
Haker typ.
Fast z TNT.
Masz TNT?
Ludzie się budują, ludzie się budują.
Bo ludzie się budują, ludzie się budują.
Idę po TNT i ich rozwalę.
Ludzie budują się właśnie w moją stronę i w prawo, i w lewo,
Ludzie budują się właśnie w moją stronę i w
Pozwolisz, że
w prawo i w
prawo, i w lewo, w
kupię szybko
lewo.
prawo i w lewo.
TNT i rozwalę ich już. Dobra, bo jeszcze nie chcę już mi się.
Faster. Faster tu chodź.
Faster. Faster tu chodź.
Idę już, mam TNT. Weź szybko ich tam jakoś zajmij, a ja ich spróbuję rozwalić. Żabka sobie
Pa.
Pa.
Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa.
powiedziała rere kum kum, rere kum kum, że jest cała zielona, rere kum kum bęc.
Ej, on sobie spadł. A, Z, S.
Bo ona była a brzydka, rere kum kum, rere kum kum i się jej chciało żygać, rere kum kum bęc.
A, do, S.
Dobra. <gasps> No co jest?
Niech to.
Niech to.
Rozwala ich.
Okej, rozwaliłem.
Super.
Okej, rozwaliłem.
Ha, Ezy jedne. Nie ma was.
Oni ciebie bili, oni kiedy ciebie czy oni mają w planach
Kiedy ciebie... Czy oni mają w planach iść do naszej bazy i spróbować
Nie wiem,
iść do naszej bazy i spróbować
nas rozwalić?
ale wiem jedno.
nas rozwalić?
To Ezy są.
Znasz tego gifa, kiedy takie...
Znasz tego gifa, kiedy takie jest
Be right back. Co jest? Aha, dobra.
Rzuciłem.
Rzuciłem.
Nice.
Został jeden.
Został jeden.
Czekaj, spróbuję go zabić, tylko...
On idzie do naszej bazy, wiesz?
On idzie do naszej bazy, wiesz?
No I see, wiesz.
Idzie do naszej
On idzie do
O ty
bazy.
naszej bazy.
gościu, co ty nas rozwalać chcesz? Nie, nie ma rozwalania się. Ma. <gasps> Biały tu przyszedł, a ja spadłem.
Siemson, ja.
<laughs> Niech to. O, super. Nice. Nice. Od A do S.
A do S.
Od A do S.
Od A do S. Weź idź na M, pozbieraj na opsa nam. Przyda się.
Idę na M,
Bo jak już
Idę na M,
zabiję
zielonych nie ma, no to na easy.
zabiję kogoś z M.
To się ogarnie.
Bo emeraldy są zielone, więc nie ma zielonych.
Bo emeraldy są zielone, więc nie ma zielonych.
Dobra, a masz ostrość, jakby ktoś chciał cię zabić.
Pro level, level plus.
Pro level, level plus.
Pro level, level plus.
Pro level, level plus.
Pro level plus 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 A plus.
Widzisz?
Klasa A plus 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 AGD 7, 8, 9, 14, 15, 70.
Widzisz, co robię? Widzisz, co robię?
Widzisz, co robię? Widzisz, co robię?
Rozwalam cię.
Rozwalam cię.
Vintage, zamknij się.
Co?
Co?
Albo
Albo
Albo się teleportował, albo
nie.
Aleksandra, ale Aleksandra.
nie.
Czy ty się nazywasz Aleksandra?
Czy ty się nazywasz
Bo jeśli nie, to
Aleksander, zamknij się, jestem
Aleksandra? Bo jeśli nie, to się
bo miałem iść do
Aleksandra.
ciebie pomyliłem, bo
Ty,
Aleksa.
miałem iść do Aleksa.
Aleksandra, Aleksandra. Dobrze wiesz, że mam na imię Alex, więc
Jestem Aleks.
Jestem Alex.
zamknij się. Ty jesteś Aleksandra, a ja Alex. Elwina.
No, w końcu ktoś mi zamknął drzwi, kiedy nie chciał.
No, w końcu ktoś mi zamknął drzwi, kiedy nie chciał.
Szybko! FBI, FBI, szybko, FBI biegnie,
Szybko! FBI, FBI, szybko, FBI
FBI, open up.
FBI.
I wanna buy some forge and...
biegnie, FBI.
Nie wiem, co jeszcze chcę kupić. A i ten moment, kiedy mówisz coś takiego na odcinku na YouTubie, takie FBI, open up, I wanna buy something i taki trigger. Taki trigger, bo nie wiesz, co powiedzieć nagle. Administracja.
Od strony do strony,
O Jezu, ej, zobaczysz na odcinku, ej,
Od strony do strony, od strony do strony.
Biorę emeraldy
teraz jak...
Biorę
Ej,
stąd i
emeraldy
zobaczysz na odcinku
od tamtąd.
stąd i od tamtąd i od tamtąd.
teraz, co się stało, dobra? Zobaczysz na odcinku, jak będziesz oglądać, co się stało przed chwilą tutaj do mnie, u mnie. Polecam ci obejrzeć ten odcinek, bo to się jedna rzecz taka fajna stała, którą fajnie, fajnie było, jakbyś obejrzał. Jak będziesz oglądał, to zobaczysz, o co chodzi.
Ej, zostali tylko biali.
Ej, zostali tylko biali.
Aha, serio. A gdzie oni są? Tam?
Tutaj, jestem obok nich.
Tutaj jestem obok
Próbują mnie
Widzę.
nich i próbują mnie zabić.
zabić. Chodź tutaj, mam
Dawaj, zbieraj emeraldy i szybko do mnie
Chodź
emeraldy i
chodź.
tutaj, mam
oni...
To rzuć na most, chodź rzuć na most do mnie.
emeraldy i oni też
Chodź
A oni mają...
a oni mają...
szybko do mnie na most, rzuć. Szybko.
O kurwa, Peter!
O kurwa, Peter.
Ja, dawaj przesyłkę, dawaj przesyłkę.
Łap, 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 łap! Fast, fast!
Łap, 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 łap.
To jest kooperacja, to jest kooperacja.
Fast, fast. To jest kooperacja, to jest kooperacja.
To jest przesyłka specjalna.
Wszyscy umrą.
Przesyłka specjalna XD. Dobra, ja lecę do bazy
Jakie ja mam lagi?
Jezu, jakie ja mam lagi.
Eluwina. Ja nie chcę stracić moich emów, Elów.
Ej, on ma 5 HP, on ma 6 HP, kiedy miał żelazny miecz i diamentową zbroję, ale nie mam kompletnie, mam zwykłą zbroję i zwykły miecz.
Ej, on ma 5 HP, on ma 6 HP, kiedy miał żelazny miecz i diamentową zbroję, nie mam kompletnie mam zwykłą zbroję i
Okej, teraz
Dobra, kupię
zwykły miecz.
będzie inaczej.
Okej, teraz będzie inaczej.
to. I kupię jeszcze to.
A ja mam 3 diamenty, wiesz?
A ja mam 3 diamenty, wiesz?
Mam 3 diamenty i emeraldę, łap.
I mam 3 diamenty i emeraldę, łap.
I 2 firebole, aby być Polakiem cebulakiem.
I 2 firebole, aby być Polakiem cebulakiem.
<laughs> Polakiem cebulakiem chcesz być?
Wiesz, jak być Polakiem cebulakiem?
Wiesz, jak być Polakiem cebulakiem?
Trzeba mieć łuk albo
Trzeba mieć firebole.
Trzeba mieć firebole i łuk.
firebola.
Nie, łuki firebole.
Nie, łuk i firebole.
I cebulę.
I cebulę.
<laughs> I cebulę.
Leku.
Piu!
Piu!
O, spadł. Tak.
O, spadł.
<laughs> A dostałeś emeraldy?
Tak.
A nie, bo on spadł. Dobra, to nieważne. Ty, brzydki Aleksander jesteś. Masz nick brzydki Aleksander, bo ja ci tak powiedziałem o... F... S... What? Proszę nie awczyć. XD. Proszę nie awczyć, panie Mario, kiedy oni chcą nas roz-r-oli. Kiedy oni chcą nas roz-r-olić, to ty nagle sobie awczysz. Nie ogarniam ciebie.
Siema. Sieluwina, to każdy dzieciak się przywita, sieluwina. Ej, ziombel, wymyśliłem coś, posłuchaj. Sieluwina, to każdy dzieciak się przywita, sieluwina.
No.
Ej, jeśli, bo siema i
Okej, oni teraz
Okej, oni teraz mają przewalone, bo będę cały czas Polakiem.
elo to są takie dwa dobre zwroty, nie? Żeby się przywitać. A jeśli nie masz pomysłu, jaki wybrać, czy eluwina lub elo, czy sielo, czy siema, no to możesz zrobić sieluwina. Taki zwrot.
się mówi na.
Siemówina.
Sieluwina.
Albo siombel.
Albo siombel.
Mamy w bazie jakby co już emy.
El siombel.
El siombel.
Ej, ziombel, mamy emy w bazie. <laughs> Nie musisz już iść sobie. Ale jakby co jeszcze 3 emy do obsa nam brakuje.
Piu.
Piu.
Ty w ogóle wiesz, że jakby co jeszcze 2
Fireballa i co teraz?
Fireballa i co teraz?
emy do obsa nam brakuje. Już tylko 2. XD. Ty wiesz, że...
Kurczę.
Trafię, trafię.
Trafię, trafię.
Ty wiesz, że Nie!
A, nie trafiłem.
A, trafiłem, trafiłem.
Total Rage. Total Rage.
Wiesz co? Ja teraz będę mistrzem w PvP.
Wiesz co? Ja teraz będę mistrzem w PvP.
Cześć.
Cześć.
Total Rage. Fuck, nie to kupiłem, co chciałem jeszcze.
Albo ja mam lagi, albo...
Albo ja mam lagi, albo...
Albo masz lagi, albo masz lagi. Dokładnie, masz lagi.
No, mam emeralda, ale lubię
No, mam emeraldy, ale fajnie.
No to daj.
mieć emeraldy.
Lubię mieć emeraldy.
Daj tego emeralda. Daj emeralda. Dawaj emeralda! O, thank you. Brakuje nam jednego emeralda do
A idę od strony do strony, od
A idę od strony do
obsydiana, więc nice.
strony do strony.
strony, od strony do strony.
Idę zabić wszystkie roboty.
Idę zabić wszystkie roboty.
Do roboty.
Do roboty.
<clears throat> Gracz o niku, o
Siema, to są moje emeraldy.
Siema, to są moje emeraldy.
zajebistym niku Pawcio Gmurcio będzie właśnie zakładał nam obsydian, gdyż stać go na to. I nie, wcale nie jest Polakiem cebulakiem, który zarabia na etacie,
Zabiłem go.
Zabiłem go.
żeby go było na wszystko
Jestem
Zabiłem go, zabiłem go.
stać.
najlepszy, bo zabiłem.
Trigger. Cyk, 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 cyk,
Ma tam, nie ma
Ma tam,
cyk, cyk,
emeraldów.
nie ma emeraldów.
cyk.
Zebrałem emeraldy.
Zebrałem emeraldy.
Dab, dab.
Dab, dab.
Dab, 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 dab.
Podwójne.
Ej, dawaj zrobimy challenge z nieobudowanym łóżkiem.
Czekaj, czekaj, trzeba zobaczyć serwer.
Czekaj, czekaj, trzeba zobaczyć, czy serwer.
Jak tam serwer?
Okej, jeszcze 13 minut od 30 minut.
Okej, jeszcze 13 minut od 30 minut.
Jeszcze 13 minut 30 minut.
Jeszcze 13 minut 30 minut.
Aha, spoko. Pokaż, ile, czyli?
Jak zauważyłeś jeszcze...
Zobaczmy.
Jak zauważyłeś jeszcze...
Ej, mam emeraldy, mam 10 emeraldów.
Ej, mam emeraldy, mam 10 emeraldów i
Serio 10?
Biały człowiek mnie goni.
biały człowiek mnie goni.
Ale serio masz 10?
Ła,
Makarena.
On nam rozwalił most, okej, spoko, jakby...
Makarena.
Ej, łap tutaj 6 emeraldów na zbroję.
Ej, łap tutaj 6 emeraldów na zbroję.
Sorry za ten rage.
A myślałem, że I łap na...
A myślałem, że i łap na...
Tymczasem gracz o niku Pawcio Gmurcio
I łap diaksa.
I łap diaksa.
obudowuje nam super mega duper
Jak
Ja
uper cholernie dobrze
ja
policzyłem, ile mówiłeś
łóżko.
policzyłem, ile mówiłeś diaks
jak w poprzednim
Przepraszam za to przejęzyczenie.
w poprzednim odcinku.
Wiem, że mam nie przeklinać, ale czasem
Jezu, jakie
Jezu, jakie
po prostu...
rozwaliły nam most.
Zamknij się!
rozwaliły nam moc.
Wiem, że mam nie przeklinać, ale po prostu czasem się zapominam, dlatego że za sorry za to, co powiedziałem właśnie. My nie przeklinamy.
Dziękuję.
No i to tyle.
Dziękuję.
Dawaj tego diaksa. Ja chcę diaksa. O, super. Diaks, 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 diaks.
Lubimy jeść majonez.
Lubimy jeść majonez.
Lubię jeść majonez. I co, zabronisz mi jeść majonez? Bo ja ci nie zabronię.
O nie,
O nie,
Mogę? Ej, Borowczak,
laga.
mam laga.
czy mogę ci zabronić jeść majonez? Proszę. Borowczak, zabraniam ci jeść majonez.
O, odlag.
O, odlag.
O.
Borowczak, zabraniam ci jeść majonez.
Ja.
Ja.
Kill me. Kill me. Kill me. Razy 1000. Jakie oni mają w ogóle łóżko obudowane?
Nie wiem, szkłem, endstone'em.
Nie wiem, szkłem, endstone'em.
My mamy pierwsze... Czemu wyszłeś?
Aha, wywaliło mnie.
My mamy pierwszą
Aha, wywaliło mnie.
Wywaliło mnie.
warstwę obsydian, potem endstone, potem drewno, a potem wełna.
Wywaliło mnie.
Ej, ty ciebie dołączyło do gry, co nie? W sensie do areny. Czy to tylko na Hypixelu tak działa?
Nie, nie dołączę.
Nie, nie dołączę.
Tutaj tak nie to.
Tutaj tak nie działa.
Jesteś w grze tutaj ze mną, czy nie?
Nie.
Nie.
Nie da się tutaj dołączyć znowu.
Nie da się tutaj dołączyć znowu.
A weź wpisz komendę Rage i może się da.
Nie.
Nie.
Akurat się nie da.
Akurat się nie da.
Wygrywacie za 1, za 5, 4, 3, 2. Wygrywacie cię. No jak ty? Farmi kile, no. O Jezu, co za gość. Ma mało życia. Rozwalę go. Rozwalę go. Co za gość. Idź sobie stąd, gościu jeden.
Ktoś napisał smutne minki na czacie
Ktoś napisał smutne minki na czacie i ludzie napisali smutne minki na czacie.
i ludzie napisali smutne minki.
Jezu! Skąd?
Szybciej wejdź,
Pająk!
Szybciej wejdź, bo ja się...
bo ja...
Czekaj, ile trwa odcinek?
Okej, po prostu
Okej, po prostu
Dawaj, jeszcze zagramy sobie w Murder Mystery. Hub.
13 minut, wow.
13 minut od 30 minut, wow.
Armalio 110. Weź do gry.
A nie na czas.
A nie na to.
Czemu nie wchodzisz do gry? Halo. To nie Domix. To nie Domix?
Czemu
<gasps> Jezu, co za trigger. Chyba tak.
Czemu
Czemu Aternos jest tak spizgany?
Gramy w grę o Niku. Dam, dam, dam. Cave Wars. Albo gramy w grę o Niku. Dam, dam, dam.
Okej, typ jest dziwny.
Okej, typ jest dziwny.
<laughs>
Nie ty akurat.
Nie ty akurat.
Jak to zabrzmiało?
Ale ty jesteś dziwniejszy od tego typa.
Typ jest dziwny. Nie czuła, ale to mnie strasznie rozbawiło.
Okej, jeszcze raz.
Okej, jeszcze raz.
Nagrywasz?
Nagrywasz?
Tak.
Przechwytywanie ekranu jest?
Przechwytywanie ekranu jest?
Zamknij się, jest. Mówię ci, że jest.
Sprawdź dwa razy.
Sprawdź dwa razy.
Sprawdzałem 13 razy. Więc jakby...
No to sprawdź ten 14 raz.
No to sprawdź ten 14 raz.
No już sprawdziłem 14 razy.
Te dwie rzeczy.
No to 15 raz.
No to jest 15 raz.
Już sprawdziłem 32 razy, no.
No to sprawdź 35 raz.
No to sprawdź 35 raz.
Po chuj. Znaczy, po co?
Idę po draże.
Idę po draże.
Coco Jumbo Coco Jumbo Coco Coco Jumbo Coco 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 Jumbo Coco Coco Jumbo Coco Jumbo da Coco Jumbo Coco Jumbo Coco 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 Jumbo Coco Jumbo
Żyję? Albo sam chyba umieram. Chyba umieram. O, super. Jumbo. Jumbo wali.
Czy wiesz, że mówisz Koko,
I ty wiesz, że mówisz Koko,
Coco Jumbo ej Coco
Koko,
Koko to jest E.
Shambo Coco Shambo Coco Shambo Coco Shambo Mam perłę.
A ja mam mieczył.
Mam perłę, miecz, sharpness 2, knockback 1, unbreaking.
A ja mam mieczył.
Ale żadnej zbrojki. <laughs> Jak zwykle. Czekaj, bo są trzy skrzynie na mapie.
Jestem wiewiórką z hełmem.
No, chyba nie, chyba to studia.
No, chyba, no, nie, chyba to studia.
Ej, pomóż mi.
Ej, pomóż mi.
Idziemy ich zabić.
Idziemy ich zabić.
A, pomocy!
A, pomocy, pomocy, ła.
<laughs> Nie wiem, co mnie rozbawiło, ale...
Jezu, co ty odwalasz?
Jezu, co ty odwalasz?
Bo białem sobie itemy.
Ja ci mówię, abyś mi pomógł, a ty
Mi pomógł, a ty sobie...
<laughs> Ja zebrałem
sobie...
Ja ci mówię,
itemy, o co ci chodzi.
Ja ci mówię, abyś mi pomógł, a ty sobie coś grzebiesz w
abyś mi pomógł, a ty sobie coś grzebiesz.
<laughs> Ja grzebię w skrzynce, o co ci chodzi.
skrzynce.
O co ci chodzi? Ja sobie tylko grzebałem w skrzynce. <laughs> Elo, knurki. Knur, cicho. Cicho tam.
I gej. Knur i gej, cicho tam. Z tym dziewczyna.
Cicho bądź.
I geje?
Cicho bądź.
Knur i gej, cicho tam. Okej, tu są chyba trzy skrzynie. O kurde, mam coś fajnego. Mam coś fajnego.
A
A
Masz jakieś strzały?
mam coś 3 dni.
A, kurde, też to mam, tylko że nie mam strzał.
mam coś 3 dni.
Fuck. Ale mam 6 śnieżek i TNT. Nie wiem, po co mi TNT, ale... Czekaj, bo tu jest chyba jeszcze trzecia skrzynka. Tu jest trzecia skrzynka.
7.
Może tu będą strzały?
No bierz ją.
No bierz ją.
Fuck, nie mam strzał, ale za to mam budulec i jajka. No czemu wyszłeś znowu?
Aha.
Aha.
A, ej, mam.
A, ej, mam.
Udostępnię ci ekran.
Udostępnię ci ekran.
Czemu znowu wyszłeś? O co ci chodzi? Gościu, czemu wychodzisz co chwilę?
Patrz na ekran.
Zaraz patrzę, czekaj.
Patrz na ekran.
Ja gościu, ja tu mam kluczową rundę, nie mogę przegrać. Strzały! Okej, mam przynajmniej Excalibur.
Na ekranie ma.
Na ekranie ma.
Mam Excalibur i co, ludziska? Mam Excalibur, Sharpness 3, Unbreaking 1. I co mi ta zrobi ta? Może nie licząc strzelania z... O! This might come in handy. Very much.
Roweru?
Potion of healing. This might come in handy too.
Ej,
But later.
Ej, dwa serwery się włączyły w
dwa serwery się włączyły w ciągu
O fuck!
ciągu minut.
Co tu się dzieje? There are millions of reasons. Gdzie są wszyscy gracze? Ja się boję. Mamusiu, boję się. Mamusiu, I'm so scared because I don't know where all the graczas are. What? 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 Co jest? Co jest? O! Okej. <laughs> Dobra. Ja kończę nagrywkę. Już trwa 21 minut. Pokaż ten głupi ekran i siema.